W Bibliotece Publicznej Gminy Kozienice imienia księdza Franciszka Siarczyńskiego odbyła się prezentacja najnowszej książki autorstwa Janusza Karasia zatytułowanej Kozienickie Opowieści, część druga. Uroczystość rozpoczął Krzysztof Zając, przedstawiciel Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej, który przybliżył zebranym postać autora. Janusz Karaś ma już na swoim koncie kilka wydawnictw, jak to kiedyś bywało, Kozienickie Klechdy i Kozienickie Opowieści, część pierwsza. Na podstawie jego twórczości w tym roku przygotowano widowisko artystyczne Nasze Kozienickie Wesele, które z sukcesami wystawiono w bibliotece i szkole w Brzuzie. Kolejnym mają być opowieści o dożynkach. Część druga Kozienickich Opowieści to zbiór kilkunastu opowiadań od czasów średniowiecznych aż po dzień dzisiejszy. Wśród nich legenda o Głowaczu, jak powstało miasto Kozienice, dymisja księcia Józefa Poniatowskiego czy powstańczy epizod z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. Opowieść o siostrze Kazimierze Gruszczyńskiej, założycielce Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących, przedstawiły uczennice Zespołu Szkół numer jeden w Kozienicach Aleksandra Maj, Aleksandra Trela i Patrycja Staszek.
Boże, lud Twój czcią przejęty, Twoich dzieł wszechmocność głosi. Oczy na Twój ołtarz święty, serce swe do nieba wznosi.
Po prezentacji na sali pojawił się okazały tort z podobizną autora, a sam Janusz Karaś podziękował za pomoc w wydaniu książki. Szczególne słowa skierował do poprzedniej dyrektor biblioteki Janiny Kuśmierczyk, która, jak podkreślił, jest jego dobrym duchem. Autor, odbierając gratulacje i życzenia, podkreślił, że wraz z klubem seniora Złota Jesień będzie przygotowywał staropolskie dożynki. Wydawcą książki Kozienickie Opowieści, część druga jest Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej. Redakcję i wstęp przygotował Krzysztof Zając, korektę Maria Wasińska, a redakcją techniczną zajął się Dariusz Zając.